Czy duchy istnieją czy pozostają w strefie wyobraźni? Aby rozwiązać zagadkę jednej z krakowskich legend wyruszam z kamerą na łowy. Oby okazały się bezkrwałe. Dobry, dobry, dobry dzionek. Jestem żonny przygód, a za mną znajduje się kościółek świętego Benedykta. To najmniejszy krakowski kościół jest również jednym z najstarszych, umiejscowiony na skalistym garbie Krzemionek. Biorąc pod uwagę wezwanie, pod jakim został on zbudowany, możemy uznać, iż jego powstanie zawdzięczamy Benedyktynom Styńca, który żył w XI i XII wieku, przodowali w budownictwie na ziemiach krakowskich. Istnienie tego kościoła przemilczał kadłubek i po raz pierwszy dowiadujemy się o nim w 1254 roku. Z kodeksu dyplomatycznego katedry wawelskiej, który wymienia przedłości klasztoru Norbertanych na zwierzyńcu jako płaszów i górę pod Krakowem wraz z Kościołem Świętego Benedykta. W XV wieku dach sklepiono gotycko. Możemy zobaczyć dwa podwójne krzyże na przeciwległych stronach dachu oraz jeden na szczycie dzwonnicy. Również klasyczne mury zostały sparte przeglanymi szkarpami. W roku 1772 razem z rozbiorem kościółek popadł w zapomnienie. W latach 60. XIX wieku zawisło nad nim nawet widmo zagłady. Ocalał on jednak dzięki energii ówczesnego proboszcza parafii podgórskiej, który postanowił poddać go gruntownemu odnowieniu. Sprzeciwiła się jednak temu komendantura twierdzy, gdyż ledwie kilkadziesiąt metrów dalej wybudowano fort świętego Benedykta, który widzicie za moimi plecami. Ale proboszcz nie dał za wygraną. Odwołał się on do władz centralnych w Wiedniu, gdzie uzyskał przychylną decyzję i obiekt uratował. Grupa archeologów pod kierownictwem profesora Zina dokonała rewelacyjnego odkrycia. Na tym wzgórzu wznosiła się bowiem kiedyś świątynia, podobna do tej Wabelskiej. Była to rotunda złożona z półkolistej apsydy i znacznie większej, okrągłej nawy. Rotunda ta datowana jest na X wiek, a dopiero w wieku XII, na jej pozostałościach, Powstał, kościółek o planie zbliżonym do kwadratu. Moi drodzy, otóż z tym miejscem związana jest legenda o Czarnej Damie. Profesor Zin odkrył bowiem, że z Rotundą połączony był budynek na planie prostokąta, będący siedzibą księcia i jego dworu. Zaś czarna dama była właśnie księżniczką. Baśm, w której ona występuje, jest niezwykle podobna do baśni o złotej Kaczce. Opiera się bowiem na tym samym schemacie. Zła księżniczka, która wadała tymi okolicami, ciągle tylko rozpusta, zabawa, śmiech, a jej poddani pracowali bardzo ciężko. Jednak pewnego dnia ci właśnie poddani wymodlili wyrok boski i księżniczka podczas hucznej uczty padła rażona gromem. intencji ubłagania niebios o zbawienie jej grzesznej duszy wybudowano kościół na lazocie a ją samą pogrzebano w fundamentach. Jest to właśnie powstały w XII wieku kościół świętego Benedykta. Zbudowany na ruinach dawnej siedziby książęcej. Książniczce nie było jednak dane zadnać spokoju. Nocą słychać było jęki, a przechodząc stamtędy o 12 można było zobaczyć jej widmo proszące o ratunek. Wieś ta dotarła do pewnego starca, pustelnika który postanowił go sprawdzić. Przybył tam o północy i spotkał widmo księżniczki. Poprosiła go ona, aby przyjął, zgodził się przyjmować przez rok i sześć dni każdego dnia 100 denarów, które będzie znajdował pod murem świątyni. Śmiałek miał je wydawać, jednak nie myśleć o nikim on, innym, a jedynie o sobie. Na wydanie każdego mieszka miał jeden dzień. Jednak, Starzec odmówił, a mimo to, po kilkudziesięciu latach zjawił się ten śmiałek, wrócił z wojny, nie spotkał swojego domu, jego dom był rozgrabiony, postanowił spróbować. Zapytał, pełnił się o pustelnika, czy rzeczywiście jest tak, jak mówią. Pustelnik potwierdził, on przyszedł, przyjął wyzwanie, szło bardzo dobrze, chociaż miał już dość tego całego bogatego jedzenia, tego picia, alkoholi. Wszystko mu już zbrzydło, jednak ostatniego dnia wreszcie zrozumiał, że jest tak, udało się, jest zadowolony. Będzie miał życie teraz, otrzyma skarb, uwolni księżniczkę i będzie mógł robić co zechce. Wracając tego ostatniego dnia do domu, napotkał żebraka. Nie zastanawiając się wiele, ziemną do kiesy i rzucił mu ostatni grosz. W tym momencie żebrak zmienił się w diabła i urwał mu głowę. Później prób odnalezienia skarbu podejmowano się wielokrotnie. Ja jednak nie zamierzam tego robić, ponieważ jest to z góry skazane na niepowodzenie. Można być sceptycznym, jeżeli księżniczka nie istnieje, to skarb zapewne też nie. A jeżeli tak, jeżeli czarna dama nie jest jedynie wymysłem, to strzeże go i nikogo do niej nie dopuści. Ja wolę zrobić coś innego. Wrócę tu dziś o północy i postaram się ową czarną damę spotkać. Można być sceptycznym, ale nigdy nic nie wiadomo. Zbliżam się już do kościółka. Za mną znajduje się kościółek. Mamy godzinę 23.45 trzecią czterdzieści pięć za kwadrans dwunasta. W oczekiwaniu na godzinę duchów postanowiłem. Obejść kościółek, przyjrzeć się mu za mną znajduje się wejście do kościółka, drewniane, potężne drzwi. Kościółek jest otwierany tylko dwa razy w roku, a na łące, która teraz znajduje się za kamerą kiedyś rozciągał się cmentarz i tak na przykład tutaj w łuk wejściowy mamy wmurowaną tablicę z nagrobka zaraz Wam ją pokażę Mam jakiś problem z kamerą. Nie wiem, czy to się nagrywa. Takie mm, mrówki mi się pojawiły. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek związek. Za 3 minuty jest północ. Postaram się to naprawić. Ok, moi drodzy. Naprawa się powiodła. Udało się. Musiałem wyjąć akumulator. Tak, udało mi się to zrobić w minutę. Nadal mamy za 3 minuty godzinę duchów, więc teraz przerzucimy się na filmowanie samego kościółka i schodków, które znajdują się w tym miejscu. Wy tego nie widzicie, już on pokazuję. Tutaj mamy schodki, które większość legend podaje jako dokładne miejsce pochówku złej królewny. Ok. teraz widzimy kościółek. Mamy za dwie minuty już godzinę 12 Dwudziestą czwartą właściwie. Przygaszę latarkę. Prawda mało widać, ale nie chciałbym w jakikolwiek sposób wpływać na wyniki eksperymentu. No moi drodzy już tylko minuta. Przynajmniej Według mojego zegaru to też jest rzecz dosyć zmienna, więc siedzę tutaj już. Kamera złączona od około 3 minut. Jedyną dziwną sytuacją, która się wydarzyła, była ta awaria kamery. To nie był fake. O, zapewne właśnie tego nie słyszycie, ale usłyszałem dzwony z katedry na Wawelu, czy gdziekolwiek one biją, ale jest mrocznie, jest północ, jest godzina duchów, tylko brakuje jeszcze nam czarnej damy. Nie wydarzyło. Mamy już po 12.00. Jest godzina dokładnie 12.03. Czarna dama się nie pokazała. Czy możemy tą legendę odłożyć między bajki? Tego nie wiem. Wiadomo jednak, że kiedy ekipa archeologów pod przewodnictwem profesora Zina. Badała tutaj historię tej budowli, zdjęli aż trzy warstwy posadzki, i jednak żadnych właśnie zwłok, żadnej trumny, niczego nie znaleziono. Tak więc legenda o Czarnej Damie okazała się być nieprawdziwa. Stało się to, co podejrzewałem, że się stanie czyli nic. Ale jednak stojąc tutaj o tej północy, można było mieć stracha. Byłem gotów uwierzyć, że Czarna Dama istnieje, bo jak to brzmi pewien kawał. Niektórzy mogą go znać, niektórzy mogą go nie znać. Nie wierzę w duchy, ale nie wiem, czy one o tym wiedzą.